No, akcja zrodziła się, bo jest taka potrzeba po prostu z tym torem, dzieją się rzeczy dziwne, mają się dziać ewentualnie rzeczy dziwne. No ale miejmy nadzieję, że to się wszystko uspokoi. I dzisiaj zjechało się tu troszeczkę użytkowników tego toru i sympatyków, no, żeby się wypowiedzieć w sprawie konkretnie tego toru, czy no, zaprotestować przeciwko jego ewentualnej likwidacji.
Tor lubelski służy przede wszystkim jako tor szkoleniowy, a dopiero w późniejszym etapie jest torem sportowym. Szkolenia motocyklistów są bardzo ważne, gdyż każdy motocyklista, który robi prawo jazdy, tak naprawdę on się nie oswaja z motocyklem. On tylko robi coś, co daje mu uprawnienia do poruszania się po mieście na motocyklu, aczkolwiek umiejętności ma żadne. Dopiero na torze może zobaczyć, jak wygląda hamowanie ze 100 na godzinę, jak wygląda zakręt przy prędkości 80 na godzinę. Dopiero wtedy może się nauczyć odpowiednich rzeczy, może również nabrać pokory, bo co niektórzy motocykliści wydaje im się, że jak umieją jechać 200 km na godzinę, to sobie daje radę z motocyklem. Niestety tak nie jest. Dlatego szkolenia motocyklistów są bardzo ważną rzeczą, bo każdy motocyklista świadomy swoich błędów może uratować swoje życie, a czasami i innych użytkowników na drodze, mając pojęcie, co go czeka w danym miejscu i o danej chwili. Klub Motosekcja współpracuje z policją, z Wydziałem Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji od 3 lat. Jeszcze 5 lat temu policja lubelska miała straszne kłopoty z motocyklistami, którzy ścigali się po ulicach, robili nielegalne wyścigi i innego rodzaju takie rzeczy. W tej chwili, jak robimy te szkolenia, tłumaczymy, weryfikujemy ich umiejętności, okazuje się, że policja ruchu drogowego nagle się okazało, że ma o wiele, wiele mniej takich sytuacji, gdzie była wzywana do tej pory. Także tor ten zapewnia to, że ludzie, mało to, że się uczą, nabierają pokory, to również mają gdzie się wyżyć na tych swoich motocyklach i później oni nie przenoszą tego na normalną ulicę, na normalny ruch. Boimy się tego, że jeśli tor zostanie zamknięty, to ci młodzi ludzie gdzieś będą musieli się wykazać, upuścić tą adrenalinę, gdzieś się nauczyć i będą to robić na ulicach naszego miasta i co będzie bardzo niebezpieczne nie tylko dla nich, ale dla wszystkich nas użytkowników.
Mieszkańcy narzekają, że jest głośno w weekendy, że prawie w każdy weekend coś się dzieje, ale motocykle co tydzień mają na tygodniu treningi, prawda? Środa czy czwartek, praktycznie co tydzień w lecie jeździły i o tygodniu nikt nie mówi, że jest hałas. Czepiają się tylko i wyłącznie weekendów, więc tak na dobrą sprawę przeszkadza to w wybranych momentach. Tutaj też nie zapominajmy, że na tym torze również i Robert Kubica jeździł, gdy startował w kartingu, także ma na pewno tutaj no, ten obiekt dużą wartość, jeśli chodzi o walory sportowe, bo i Mariusz Stec, prawda, Olek Michałowski, wszyscy, którzy teraz zdobywają tytuły mistrzowskie w wyścigach górskich, tutaj się wychowywali na tym torze.
Mamy wielką nadzieję, że utrzymamy tor.